Cześć, cześć, z tej strony Kóba, a my widzimy się w kolejnym odcinku z Genshin Impact. Ostatnio trochę więcej L D N K było, ale już tutaj wracam i dzisiaj głównym bohaterem odcineczka będzie Xingqiu. Jeśli komuś się nie podoba, jak mówię, to życie, ale ja go zawsze będę nazywał Xingqiu, chociaż chyba się mówi Xingqiu czy jakoś tak, no ale nieważne. Oczywiście jeśli się odcineczek, odcineczek spodoba, no to przypominam o lajku, subiku. A my sobie porozmawiamy o tym chłopcu, który czyta książki, bo mimo upływu tutaj lat, można nawet powiedzieć, nadal jest jednym z najmocniejszych four-starów, jednym z moich ulubionych four-starów. Więc może tutaj powiedzmy sobie trochę o nim. Statystyki widzicie na ekranie. Oczywiście ja używam Sacrificiala, no i potem się trochę, można powiedzieć, opowiem dlaczego tego używam, a nie na przykład y, jakichś innych broni, y, które jakby dadzą po prostu więcej damage'a. Y, no jakby Sacrificial jest najlepszy y, ze względu na odnawianie po prostu y, ulta, bo jednak ta możliwość użycia y, dwa razy E naprawdę, naprawdę się przydaje. Jeśli ktoś z was gra czymś innym, no to może sobie spróbować Sacrificiala i zobaczy, jak bardzo po prostu to jest wygodne. Oczywiście używam emblema. Jest to moim zdaniem dosyć no, najlepszy chyba po prostu secik, jeśli chodzi o, o Energy Recharge i po prostu mm, używanie ulta. No po pierwsze zwiększa Energy Recharge dwadzieścia procent, no i po drugie zwiększa jeszcze damage z naszego ulta mm, o dwadzieścia procent Energy Recharge, więc naprawdę przyjemne, przyjemne. Mm, Bo jednak na tej postaci ulcik to jest e, główne e, tutaj, co robi damage, no i o to mniej więcej chodzi w tej postaci. Mm, Jednak robienie damage'u z ulta, no i to nakładanie hydro po prostu. Można jeszcze niby używać e, Tupis, Tupisa, e, Noblessa i e, Heart of Depth, ale to jest raczej taka mm, kombinacja dla tych, którzy nie mają dobrego emblema. No i ta trzecia też można używać, jeśli ktoś chce zwiększyć damage po prostu swojego D P S-a i nie chodzi mu o damage, który robi Xingqiu i interesuje go tylko to nakładanie przez Xingqiu Hydro, to ten forset Noblessa może nie być zły, jeśli nikt nie używa w teamie już tego Noblessa, co nie, bo trzeba pamiętać, że Noblesse się nie stakuje. Najpierw talenty, potem sobie przejdziemy do konstelacji, bo oczywiście mój, mój Xingqiu jest C sześć, więc też o tym sobie powiemy. Talenty, no to oczywiście E i ulcika zobaczycie, autoataki się nie liczą, dwa crowny oczywiście, no bo tak jak mówiłem, to jest jeden z moich ulubionych four-starów, więc nawet E tutaj mu scrownowałem.
No i teraz powiedzmy sobie o tym talencie, bo to jest w sumie takie dosyć ważne, że nie tylko potrafi robić damage Xingqiu, ale też potrafi się healać, bo po użyciu chyba E, wydaje mi się, tworzy obok siebie, czy tam ulta tworzy takie, można powiedzieć, cztery Rain Swordy, które za zniszczenie bądź za wyczerpanie się tych Rain Swordów odnawiają sześć procent maksymalnego H P jakby Xingqiu, odnawiają H P naszemu jakby on-field charakterowi, naszej postaci, która aktualnie jest on-field, czyli której, można powiedzieć, używamy w tym czasie, w którym się wyczerpią te Rain Sword, ale to wam później pokażę, o co chodzi. I do tego też te Rain Swordy dają nam jakby resista, czyli na przykład silne ataki przeciwników nie będą nas po prostu wybijały w powietrze i nie będziemy latali przez te silne ataki. I yy, kolejny talencik, bardzo prosty talencik, nie ma tutaj żadnej książki, dwadzieścia procent Hydro Damage bonusu dostajemy, tak po prostu. Yy, widać, że stare postacie, stare postacie, bo tutaj w nowych postaciach nie zobaczycie już takich łatwych talentów. Jedna linijka to jest jednak przeszłość, przeszłość, teraz to musicie sobie książki przeczytać. No i oczywiście C jeden, które jest całkiem przydatne, trochę zwiększenie tego healania, bo normalnie dostajemy trzy Rain Swordy, z tą konstelacją dostajemy jeszcze jeden więcej, więc tego heala będzie trochę więcej. To jest dosyć ciekawa i ważna konstelacja. C dwa podczas jakby tego, po pierwsze zwiększa czas naszego ulcika o trzy sekundy i zmniejsza o piętnaście procent Hydro Resa przeciwników, którzy, których jakby ten nasz ulcik trafi. No tu, tu jest oczywiście ulepszenie ulcika. Najpierw, potem dopiero jest tutaj ulepszenie E, ale jeszcze to mamy. Podczas trwania ulta damage naszego E jest zwiększony o pięćdziesiąt procent, więc też całkiem fajne. I oczywiście C sześć nie jest jakieś bardzo mocne, ale jest przydatne, no i też się przydaje w odnawianiu tej energii, że po trzecim, można powiedzieć, tiku naszego ulta, ten trzeci tik jest wzmocniony i odnawia trzy energii jakby dla naszego Xingqiu. Też całkiem fajne i po prostu zwiększenie damage'a i do tego lepsze odnawianie energii. Fajne, fajne. Oczywiście jakby ktoś się pytał, no to yy, mam skinka do tego Xingqiu, tam był kiedyś darmowy, na pewno chyba skinków nie kupuję, yy, więc yy, normalny Xingqiu wygląda tak, a za skinkiem wygląda tak. On chyba jest dla wszystkich, mi się wydaje, że po prostu sam można go wybrać. Więc jak ktoś nie wie, no to już wie, że można sobie dobrać mm, takiego mm, fajnego skinka.
E, I teraz e, można e, powiedzieć, że mm, Xingqiu jest taką e, gorszą wersją e, Yelan. E, Tak jak wychodziła Yelan, to tak się mówiło. Mm, e, I jest to, można powiedzieć, prawda, bo Yelan jest po prostu e, silniejsza, jeśli chodzi o samego ulta, robi dużo, dużo więcej damage'a. E, Tak samo z E potrafi e, więcej przeciwników, oczywiście mm, można powiedzieć, zmarkować i zadać damage. E, Ale e, nie jest we wszystkim tak dobra jak Xingqiu, no bo pamiętajmy o tym, że Xingqiu ma te swoje Rain Swordy, które dają mu e, mm, Resistance to Interruption, e, czyli jakby ci silni przeciwnicy nie mogą nami miotać aż tak bardzo. E, Yelan niestety tego nie ma. E, Tak samo Yelan nie ma żadnego healania w kicie, a e, Xingqiu jako postać nie dość, że robi damage, dobrze nakłada Hydro, to jeszcze e, ma tego heala, e, sześć procent maksymalnego H P za każdego Rain Sworda. Mm, więc to się naprawdę, naprawdę przydaje. E, Więc oczywiście jeśli chodzi o damage, to Yelan jest dużo lepsza, ale Yelan nie potrafi robić tylu rzeczy, e, ile potrafi po prostu zrobić e, Xingqiu, jeśli o to chodzi. E, No i przejdźmy może do mm, tutaj pokazu. E, Najpierw e, zobaczymy oczywiście E ulta e, samego na kostce, a potem przejdziemy do jakichś silniejszych przeciwników, mm, żeby pokazać, e, co tutaj Xingqiu e, potrafi e, zrobić. Więc oczywiście mm, E, no to po prostu E, E jak E, e, robi sobie partikle i to są te cztery Rain Swordy, o których e, mówiłem. E, No i zobaczmy ten o Resistance to Interruption. Widzieliście, jeden e, Rain Sword nam poleciał, mnie jakoś nie wybiło e, i zostałem jeszcze wychylany przed chwilą, e, bo te Rain Swordy po prostu znikły. Mm, No i zobaczmy sobie teraz ulcika. Podwójne E. Jest cały ulcik. To jest o tym, to, to właśnie o czym mówiłem. E, Po pierwsze, gdybyście mieli inną broń, e, na tego ulcika by trzeba czekać i czekać. To nie jest zbyt miłe. I teraz powinien być ten trzeci silniejszy, widzieliście, e, dużo więcej tych takich y, latających Rain Swordów zostało zrobione. I ten trzeci tick był dużo mocniejszy. Więc teraz znowu pierwszy tick ulta, drugi tick ulta i ten trzeci mocniejszy. Widzieliście, pełno tych Rain Swordów zostało zrobionych. I ten damage y, całkiem niezły, całkiem niezły jest y, robiony przez Xingqiu. Mimo że to jest four star i mimo że jego głównym założeniem jest y, nakładanie Hydro, no to i tak całkiem dobrze sobie radzi z tym damage'em moim zdaniem. Y, Wy ocencie sobie sami. Całkiem, całkiem nieźle sobie radzi.
E, zobaczmy może teraz e, na jakimś silniejszym przeciwniku e, taki full teamek, który tutaj zrobiłem dla was. E, No i pierwszy teamek, jaki tutaj e, sobie zobaczycie, to jest Xingqiu, e, Kazuha, Furina i e, Baizhu. Oczywiście na początku ulcik E Furiny, następnie Swirl e, Hydro Kazuhy, jakiś ulcik. E, Następnie używamy tutaj oczywiście E Shielda Baizhu. E, No i lecimy tutaj do naszego Xingqiu. Używamy dwa razy E, żeby mieć ulta. Bierzemy ulta. Jakieś tam e, klikanie Baizhu, żeby po prostu e, było więcej tego dendro ponakładane. Jakiś heal też się oczywiście przyda. Znowu ulcik Furiny, bo jest, to czemu nie, to czemu by go nie użyć. Powtarzamy znowu ulcik Baizhu. No i w sumie tak wygląda cała tutaj rotacja. Po prostu niekończące się ulciki cały czas, bo jednak Energy Recharge e, Xingqiu jest dosyć duży. Tym bardziej, że e, pomaga jeszcze e, Furinie z, z Energy Recharge'em jej ulta. A, jeszcze w drzewach się kurczę zablokowałem. No i powoli, bo powoli, ale damage jest robiony. Ale dobra, żeby go można nie zabić, no to y, poprzestajmy na tym. Y, Teamek całkiem sobie nieźle radzi, jak widzieliście. Mm, ten resistance y, z Shielda Baizhu i y, z E Xingqiu naprawdę nieźle sobie radzi w tej sytuacji. Mm, chociaż mimo tego, y, że ten przeciwnik jest naprawdę bardzo silny, no to udało się y, przeżyć. No i jak widzicie, mamy cały czas full H P. Mm, <laughs> więc no może przejdźmy do innych teamków, które tutaj przygotowałem. Drugim teamkiem będzie taki typowy, e, można powiedzieć, international, e, tylko że mm, bez e, Raiden, a po prostu sam Xingqiu, e, Xiangling i Bennett. Mm, trzy four stary, o których też będę robił odcineczek, bo to jest taka, można powiedzieć, wielka trójca. E, no i żongli po prostu na shieldzika. Mm, więc zobaczmy, jak sobie ten teamek poradzi. Mm, tutaj oczywiście potrzebujemy na początku e, ulcika Bennetta, żeby e, ulcik em, Xiangling zesnapshotował. Więc tak też zróbmy. Cyk, cyk. Jeszcze jeden shieldzik. No i po prostu stoimy sobie Bennettem i używamy E. No i cyk, kolejna rotacja. Tutaj trochę brakuje do ulta, ale minimalnie. Oj, oj. No, ten przeciwnik naprawdę jest dosyć silny, jeśli chodzi o niszczenie shieldów.
Więc co chwila trzeba nakładać tego shieldzika. No ale wiecie, o co chodzi, no po prostu cały czas y, robią się te vaporizy. O to chodzi w tym teamku, żeby zesnapshotować y, ulcik y, Xiangling. No i po prostu następnie wziąć i poklikać wszystko, co jest. Jako że tutaj i Xiangling, i e, Xingqiu używają tego e, seta, mm, o, ale wybuchy, ale wybuchy, e, tego emblema, no to Energy Recharge nie jest jakimś dużym problemem. No więc y, ogólnie w tym teamku chodzi o po prostu reakcję, reakcję Vaporize'a, który jest jedną z silniejszych, y, no był na pewno jedną z silniejszych reakcji. Teraz już trochę, można powiedzieć, odpada przez te wszystkie nowe reakcje z Dendro. Ale drugi teamek dosyć łatwo do zbudowania, wystarczy jakiś tam mocniejszy shieldzik. Nawet nie trzeba w sumie shieldzika, można dać jakiegoś healera zamiast Zhongliego, ale dałem Zhongliego, bo jak widzicie, ten oponent na tyle, można powiedzieć, dużo rzuca tych rzeczy, że jednak ten shieldzik jest naprawdę potrzebny. Bo bez tego no to by było cienko, byłoby cienko. Tutaj trochę deszcz zaczął padać, więc nie wiem, czy słyszycie, czy nie. Jeśli tak, to sorry. Ale trzeci teamek wygląda następująco. Oczywiście Xingqiu, Kuki, Nahida i Baizhu. No i w tym teamku oczywiście postawimy na reakcję z Dendro.
私のお家にいら
Poczekamy na ulcik oczywiście Baizhu. No i ten teamek, wydaje mi się, będzie potrafił zrobić najwięcej damage'a tutaj z tych wszystkich, bo jednak te reakcje, ten Aggravate, te bloomy tutaj, hyper bloomy, co się tworzą, no to mm, robią naprawdę, naprawdę dużo, dużo damage'a.
痛くしちゃうか。
I jak widzicie, przeciwnik jest po prostu shredowany, shredowany tymi wszystkimi reakcjami, które się robią.
知識をあなたにも覚えた。
Tutaj Xingqiu, Xingqiu cały czas, kurczę, bliski śmierci. <laughs> Ale ulty lecą dalej, reakcje nadal się robią. Tutaj Baizhu pomaga yy, przeżyć wszystkim innym członkom tej drużyny.
治療しないとな。
Ale zostawmy już może biedaka, bo zginie za chwilę, a tego byśmy nie chcieli. Chociaż w sumie to już wszystkie teamki, które przygotowałem. Mm, ale niech sobie jeszcze pożyje trochę kolega. Jak widzieliście, no to jest najmocniejszy teamek, wydaje mi się, jeśli chodzi o Xingqiu, no jednak Hyper Bloom mm, jest jedną z dosyć mocnych reakcji, więc Mm, Xingqiu odnajduje się także i w tej, mm, w tym teamku. Jest to naprawdę dobra postać, najlepszy four star, jeden z najlepszych four starów, tak jak mówiłem wcześniej, e, wielka trójca nadal się trzyma. Mm, Ta możliwość healania po prostu, e, ta resistance na interrupcję e, naprawdę e, na Abyssie pomagają. Tutaj Abyss runów nie będę robił raczej, e, bo jeśli chcecie jakieś Abyss runy, to możecie sobie e, popatrzeć, bo zwykle używam po prostu teamu e, Hu Tao, Xingqiu, e, Yelan i e, Zhongli, więc Xingqiu jest e, naprawdę bardzo często używany mm, w moich teamkach. E, No i wracając do tej broni, oczywiście no, mm, możecie sobie używać, jakiej broni chcecie, ale oczywiście polecam tutaj e, Sacrificiala, no bo to podwójne użycie E i ten e, perma ult e, naprawdę są przydatne, mm, bo nawet gdy, gdy macie po prostu zero procent ulta, użycie dwa razy E, no już macie fulla. Mm, Nie trzeba czekać na jakieś rotacje, ani na e, partikle z rotacji, tylko po prostu macie e, z wejścia tego ulta. Naprawdę przydatna sprawa. Ym, No i to chyba by było na tyle, tak mi się wydaje. Jeśli macie jakieś e, pytanka jeszcze do e, wspaniałego four stara, jakim jest Xingqiu, no to oczywiście e, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeśli chcecie jeszcze jakieś teamki zobaczyć, no to mm, również piszcie, mm, bo e, ciekawi mnie, e, z jakimi na przykład wy e, teamkami e, gracie Xingqiu. Mm, Ja najczęściej, tak jak mówiłem, używam go z Hu Tao. E, No albo z takimi takimi dziwnymi teamkami, jak tutaj na przykład, no, ten akurat nie jest taki dziwny, ale naprawdę dziwne, dziwne teamki można używać i działa we wszystkich, można powiedzieć, teamkach, bo naprawdę e, jeśli po prostu potrzebujecie e, dobrego e, nakładacza Hydro, no to e, Xingqiu jest e, najlepszym chyba wyborem na to z four starów, z four starów. E, No to ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku.